Cześć, w tym filmie pokażę Ci ciekawego addona o nazwie BlenderKit. Jest to taka jakby baza modeli, tekstur, oświetlenia i wielu, wielu innych elementów, dzięki którym możesz złożyć całą scenę i później ją wyrenderować w przeciągu dosłownie kilku minut i całkowicie za darmo. Sprawdźmy, jak to działa. Żeby zdobyć ten dodatek, wystarczy, że włączysz Blendera. Nie musisz nic pobierać, wystarczy, że wejdziesz w menu Edit, Preferences i tutaj wejdziesz w Addons. Teraz wyszukaj Blender i tutaj pierwsze powinno się pokazać trzy D View BlenderKit Online Asset Library. Rozsuń to i zaznacz ten przycisk, żeby go włączyć. Teraz dostaliśmy powitalny komunikat, więc klikamy OK. I żeby z niego korzystać, powinniśmy się do niego zalogować, czyli klikam Login i właśnie odpaliła się przeglądarka internetowa, w której możemy się zalogować lub zarejestrować. Jeżeli jeszcze nie masz tutaj konta, to wystarczy, że się zarejestrujesz. Jest to całkowicie darmowe, więc na spokojnie. Zwyczajnie klikasz zarejestruj się, podajesz maila, hasło i masz konto i możesz korzystać z BlenderKit. Jeżeli już masz konto, to klikasz tutaj login. I proszę bardzo, już zostaliśmy zalogowani. A to oznacza, że możemy zminimalizować to okno. I tutaj w Blenderze widać, że pojawiły się gwiazdeczki w tym miejscu. A dzięki temu wiemy, że jesteśmy zalogowani. Możemy w każdej chwili się wylogować, ale dzięki temu, że jesteśmy zalogowani, możemy korzystać ze wszystkich obiektów, które znajdują się tutaj. Jeżeli chcesz dopasować to, gdzie zapisują się wszystkie obiekty, które pobierasz z BlenderKit, to oczywiście możesz wpisać tutaj ścieżkę albo ją wybrać w tym miejscu. Ja zostawię tą domyślną, żeby nic nie kombinować. I to już w sumie wszystko. Dodatek jest włączony, więc możemy zamknąć to okno. Na samej górze pojawił się taki wielki panel i w tym miejscu właśnie będziemy dodawać nowe obiekty do naszej sceny. Nowe tekstury, nowe oświetlenie, wszystko, co znajdziemy w BlenderKit, znajduje się tutaj i w menu z prawej strony, czyli wciskamy klawisz N i tutaj jest nowa zakładka BlenderKit. Wchodzimy tutaj, widać naszego maila, widać, że korzystamy z darmowej wersji i widać, że mamy jeszcze dwieście mega wolnego na modele, które będziemy wrzucać tam. Nie musimy tego robić, ale możemy. Im więcej osób zdecyduje się wrzucić swoje modele, tym większa będzie ta biblioteka i tym przyjemniejszy będzie cały BlenderKit. No dobra, pierwszą zakładkę obgadaliśmy, ale teraz w ogóle zobaczmy, o co chodzi w tym całym BlenderKit. Spróbujmy zbudować jakąś szybką scenę. Zaznaczę wszystko, co jest na scenie, wcisnę X, Delete. Pozbyliśmy się tego i teraz dodam nowego plane'a. Powiększę go, ustawię tutaj i drugiego plane'a w tą stronę. Dzięki temu mamy coś, co przypomina podłogę i coś, co przypomina ścianę. Spróbujemy dodać do tego jakieś meble. No to nie wiem, jaki może być mebel. Na przykład wpiszę stół. Tylko tutaj pamiętaj, że trzeba wpisywać nazwy po angielsku, bo jest to jednak angielski dodatek. Czyli wpisuję T A B L E, Enter.
Chwilę czekam i pojawiły się jakieś takie kuleczki. Stało się tak dlatego, że mamy włączone wyszukiwanie materiałów. A my chcemy model, więc klikamy pierwszą ikonkę. Tak samo możemy kliknąć tą ikonkę tutaj, Models. Wtedy przekieruje nas do modeli, które są dostępne tutaj. Zauważ, że niektóre z tych obiektów mają tutaj taką kłódeczkę. To oznacza, że nie możemy mieć darmowej wersji, tak jak jest tutaj, tylko musimy kupić pełną wersję. Taką wersję premium, która daje dostęp do większej ilości obiektów. Modele bez tej kłódeczki możemy normalnie pobierać i korzystać z nich we własnych projektach. Ale jeżeli jest kłódeczka, to powinniśmy pomyśleć o zaopatrzeniu się w wyższą wersję. Na szczęście, gdy przejdziemy na stronę BlenderKit, to możemy sprawdzić, czym te wersje się różnią. Ogólnie, tak bardzo, bardzo uogólniając, jest wersja darmowa i wersja płatna. Ta wersja, która ma więcej możliwości. W tej lepszej wersji dostajemy do pobrania dużo więcej modeli i tekstur, a także więcej miejsca na wrzucanie własnych obiektów. Czyli jeżeli chcemy się podzielić tym, co tworzymy, to mamy więcej miejsca. Tutaj jest dwieście mega, a tutaj jest dwa giga. No i oczywiście inne jeszcze dodatkowe bonusy. Normalnie ta wersja kosztuje sześć dolarów, ale jeżeli wejdziesz do opisu i klikniesz w link, który tam przygotowałem, to dostaniesz dziesięć procent zniżki. Ty troszkę zaoszczędzisz i wszyscy będą szczęśliwi. Oczywiście nie musisz tego robić, zawsze jest wersja darmowa, która też ma duże możliwości i teraz będziemy budowali scenę w oparciu o właśnie tą darmową wersję. Jesteśmy z powrotem w Blenderze i może kliknijmy sobie tutaj Search Filters i w tym miejscu wybierzmy drugą opcję. Jak tak zrobiliśmy, to wszystkie te obiekty, które tutaj są, są darmowe. Dopiero jak przejdziemy bardzo, bardzo, bardzo daleko w prawą stronę, gdy skończą się darmowe obiekty, to będą pokazywać się te płatne. Nas interesują raczej te darmowe, bo myślę, że z nich będziemy najczęściej korzystać. No to zacznijmy budować tą scenę w końcu, a nie tylko gadać. Na samej górze jest pole wyszukiwania i wyszukajmy na przykład ten stół. Więc wpisuję stół po angielsku, table, i klikam Enter. I dostaliśmy masę stołów, które możemy pobrać. Strzałką w prawo przesuwamy dalej, ale myślę, że pobierzemy jakiś bardzo prosty, na przykład ten, Coffee Table. Klikam na niego, przytrzymuję lewy przycisk myszy i przeciągam na scenę. Tam, gdzie pokazuje się ta zielona obwódka, tam pojawi się ten obiekt. Ustawię go tutaj przy ścianie i puszczę, Blender chwilę pomyślał i mamy już ten obiekt na scenie. Nic nie musieliśmy więcej robić. Przejdźmy może do silnika renderowania Cycles i zobaczmy, jak to wygląda, gdy wyrenderujemy ten obiekt. Rendered. I jest. Mamy cały obiekt razem z teksturami, które na nim się znajdują. Na razie jest tutaj trochę ciemno, więc może dodamy jakieś światło, light, sun i umieszczę je jakoś tak. Przynajmniej widać, co się dzieje na scenie. Oświetleniem zajmiemy się nieco później. Jak to jest, to może postawmy coś na tym stole. Myślałem nad jakąś roślinką, czyli pyly, a n, t, enter. No i tutaj też dostajemy bardzo dużo różnych roślin. Przenieśmy sobie tego i może jeszcze jakiegoś kaktusa, niech będzie ten. Widzisz, jakie to jest bardzo szybkie. Zwyczajnie klikam, przeciągam i po kilku sekundach mam obiekt bezpośrednio na mojej scenie w Blenderze. Jest stół, są roślinki, to może teraz dodajmy na przykład lampę.
Lamp, Enter. I kolejny raz mamy bardzo duży wybór lamp. Teraz może dodajmy tą. Klikam, przeciągam i puszczam. Dodała się sama lampa, czyli model z teksturami plus nawet oświetlenie, czyli widać, że oświetla otoczenie dookoła. Po prawej stronie na stole jeszcze czegoś brakuje, no to może, nie wiem, świeczka, candle, Enter. Która świeczka jest najfajniejsza? Myślę, że ta. Trzy świeczki w takim szkle. Klikam, przeciągam, puszczam. Blender chwilę pomyśli, pobierze wszystko i proszę bardzo, mamy nasze świeczki. Jak to jest zrobione, no to może powinniśmy pomyśleć o dodaniu jakiegoś materiału tutaj. Czyli przechodzimy do kolejnej zakładki. Find Materials. Klikasz tutaj albo tutaj. To jest dokładnie to samo. Gdy przeszliśmy tutaj, to wykasuję wszystko, co wpisałem w to pole wyszukiwania i teraz jest bardzo dużo różnych materiałów. Możemy sobie je kliknąć, przeciągnąć tutaj na scenę. Chwilę poczekać, aż Blender pobierze oczywiście i za chwilę powinien pokazać się ten materiał bezpośrednio u nas na scenie. I pyk, materiał został przeniesiony. Widać z prawej strony, jak ładnie się świeci. Tylko my nie celujemy w jakiś wulkan, a normalne drewno, takie panele drewniane, które powinny być na ziemi. Więc wejdźmy sobie tutaj w kategorię i wybierzmy kategorię floor, czyli no podłoga po angielsku. W tym miejscu pojawiło się bardzo dużo materiałów, no to wybierzmy na przykład ten Wood Floor Procedural. Klikam, przeciągam i puszczam w miejscu, w którym jest podłoga. No i dostaliśmy automatycznie podłogę. Teraz sobie przybliżę i widać, że podłoga bardzo ładnie się prezentuje. Dodajmy jeszcze jakiś kolor tutaj do ściany, czyli klikam na ścianę, przechodzę w materiały i dodam mu jakiś materiał taki niebieski. Myślę, że to będzie całkiem ładnie wyglądało. Tylko teraz najsłabszym elementem tej sceny jest oświetlenie, bo tak jak pamiętasz, korzystamy z jednego światła tutaj sunlight, czyli ze słońca, które sobie obracamy i to świeci z jednego kierunku. Pozbądźmy się tego i przejdźmy do zakładki tutaj lub tutaj H D Rs. Klikam i pojawiają się obrazy H D R I. W poprzednich poradnikach bardzo często poruszaliśmy ten temat, czyli no są to tekstury, które oświetlają naszą scenę. Jeżeli jeszcze nie wiesz, o co z tym chodzi, to zaraz zobaczysz. Ale ogólnie to jest o tyle fajne, że możemy sobie kliknąć zwyczajnie na taką teksturę, wybrać rozdzielczość, z której będziemy korzystać. Oczywiście im wyższa rozdzielczość, tym wyższa jakość, ale tym sposobem bardzo łatwo można zadławić naszą kartę graficzną i nie będzie miała miejsca u siebie, żeby to wyrenderować. Więc myślę, że dwa tysiące czterdzieści osiem w zupełności wystarczy do samego oświetlenia. Więc wybieram to, klikam OK, czekam chwilę i bum. Mamy bardzo realistyczne oświetlenie na naszej scenie i nie musimy tego pobierać z zewnętrznych stron. Wystarczy, że sobie wybierzemy tutaj. Gdy oddalimy kamerę, widać, że to całe otoczenie znajduje się tuż za naszą sceną. I emituje światło, dzięki któremu nasza scena wygląda zdecydowanie lepiej. Może włączmy w tej scenie denoising, aby jeszcze ładniej wyglądało, żeby nie było widać tego szumu. No i teraz wygląda to jak profesjonalna wizualizacja architektoniczna, a zrobiliśmy to w przeciągu kilku minut. Tylko to nie wszystko, co znajdziesz w BlenderKicie. Dalej nie wchodziliśmy w dwie ikonki. Scenes i Brushes. Wejdźmy teraz może w Scenes. Oddalę trochę kamerę stąd. I tutaj pojawiają się wszystkie sceny, które są dostępne w BlenderKicie. Czyli nawet nie musisz modelować ani oświetlać swoich scen. Wystarczy, że wybierzesz sobie jedną z tych scen, które są tutaj, klikniesz na nie i poczekasz, aż się pobierze. Gdy zostanie pobrana, to wchodzisz tutaj we wszystkie sceny, które znajdują się w twoim pliku Blend i wybierasz tą scenę. Teraz Blender przeniesie nas do tej sceny i załaduje wszystkie modele i tekstury, które się w niej znajdują. Chwilę to może potrwać, ale dzięki temu, gdy już wszystko zostanie obliczone, to Blender wrzuci nas do tej sceny i będziemy mogli sobie ją oglądać. No i jesteśmy w tej scenie. Włączmy jeszcze tutaj denoising, żeby ładniej wyglądało. Poczekajmy chwilę, aż oświetlenie zostanie obliczone i zaraz powinno wszystko działać. W ten sposób mamy realistyczną scenę bezpośrednio w naszym Blenderze. Pobraliśmy sobie ją z internetu i mamy teraz dostęp do wszystkich jej elementów, czyli obiekty, które tutaj się znajdują, tekstury, oświetlenie. Możemy to wykorzystać przy własnym projekcie albo zmodyfikować to nie do poznania, czyli bazować na tym, co tutaj znajdziemy. Możliwości z tym są nieograniczone, a wystarczy sobie tylko wejść w sekcję scen i pobrać jakieś gotowe modele z oświetleniem i ze wszystkim, co tylko jest potrzebne, aby scena wyglądała bardzo dobrze. Wróćmy do naszej sceny, która też wygląda całkiem ładnie jak na czas, który poświęciliśmy na budowanie jej. I może zobaczmy, co robią Find Brushes. Tutaj widzisz, że dostaliśmy komunikat, że aby używać pędzli, musimy przejść do trybu Texture Paint, czyli do malowania tekstur, albo do Sculpt Mode, czyli do trybu rzeźbienia. Wyjdźmy z trybu Rendered, dodajmy jakiś obiekt, na którym będziemy mogli sculptować, niech będzie taka kula, i wygładźmy ją. Wcisnę kontrol pięć, żeby dodać modyfikator Subdivision Surface i zatwierdzę ten modyfikator. Teraz mamy bardzo dużo geometrii, w której będziemy mogli rzeźbić. Object Mode, klikam i przechodzę do Sculpt Mode. Ustawię tutaj może jeszcze Matcap, aby to ładniej wyglądało, jak taka glina. I teraz patrz na to. Domyślnie w Blenderze są te pędzle tutaj z lewej strony. Możemy malować takie coś, możemy wybrać inny pędzel, który na przykład będzie to wygładzał. Jeszcze inny pędzel, który będzie przesuwał i tak dalej. Ale tutaj mamy dostęp do innych bardzo ciekawych pędzli. Popatrzmy na te, co się wyświetliły. Na przykład ten, Folds, czyli gdy masz ubranie, to zawsze pojawią się jakieś nierówności. I dzięki temu, że tutaj znajduje się ten pędzel, możesz go wybrać, poczekać, aż się pobierze i gdy pojawi się ikonka tutaj z lewej strony, to od teraz nie musisz modelować wszystkich nierówności na ubraniach, a zwyczajnie kliknąć, przeciągnąć i już masz ten pędzel użyty na obiekcie. Czyli bardzo szybko można przeskoczyć do shading, zamknąć panele po lewej, tak jak zawsze to robimy, bo nigdy nam nie są potrzebne, i dodać jakiś materiał, dzięki któremu ten obiekt będzie wyglądał tak jak kula jakiegoś materiału. Oczywiście lepiej to wygląda w Cycles. W Cycles praktycznie zawsze lepiej wygląda, więc przejdźmy do Cycles i mamy bardzo ładny model, na którym możemy prezentować nasze materiały.
Wróćmy znowu do Layout i popatrzmy na inne pędzle, które tutaj są dostępne. Znowu z Object Mode zmieniamy na Sculpt Mode i pokazujemy panel u góry. Tutaj jest na przykład coś takiego jak screw, czyli od teraz, gdy znajdziesz taki pędzel, nie będziesz musiał malować ani modelować tych wszystkich śrubek na twoich obiektach, tylko wystarczy, że wybierzesz sobie taki pędzelek, poczekasz, aż się pobierze. Przypominam, że jeżeli jest ten podgląd z lewej strony, to znaczy, że się pobrało. I teraz możesz kliknąć i mamy śrubkę. Tylko są dwa problemy. Za bardzo wystaje i jest bardzo kanciasta. Za bardzo wystaje, bo mamy dużą siłę pędzla. Możemy to zmniejszyć i jeszcze raz coś namalować. Teraz jest lepiej, ale dalej jest takie kanciaste. A jest kanciaste dlatego, że rzeźbimy, a rzeźbienie odbywa się na geometrii. Przesuwamy pojedyncze wierzchołki geometrii. A to oznacza, że musimy mieć więcej tej geometrii, więc włącz Dyntopo i ustaw Dyntopo na jakąś mniejszą wartość, żebyśmy mieli gęstszą geometrię. I teraz gdy sobie kliknę, to dostajemy bardzo ładną śrubkę. Można jeszcze kliknąć i przeciągnąć, puścić. Wtedy dostajemy kilka śrubek pod rząd. Mogę to zmniejszyć i przeciągnąć w ten sposób. Mamy śrubki na naszych obiektach. No i tym sposobem przeszliśmy przez większość rzeczy, które ma do zaoferowania BlenderKit. Czyli jeżeli budujesz jakieś sceny, renderujesz je, potrzebujesz jakieś obiekty, albo potrzebujesz pędzle, czy skalptujesz, czy chcesz zrobić jakieś fajne oświetlenie, albo po prostu nauczyć się, jak składać realistyczne sceny, to wszystkie te elementy znajdziesz w dodatku BlenderKit, nawet na darmowej wersji. To wszystko, co teraz pokazałem, jest całkowicie za darmo, a ta biblioteka jest całkiem pokaźna, więc jeżeli budujesz jakąkolwiek scenę, to myślę, że warto się tym zainteresować. A jeżeli obiekty w darmowej wersji są niewystarczające dla ciebie, to zawsze możesz przejść na stronę BlenderKit i sprawić sobie pełną wersję. No i pamiętaj, że z linkiem znajdującym się pod tym filmem dostajesz dziesięć procent zniżki na pełną wersję, więc myślę, że całkiem warto. Pokazując te wszystkie rzeczy w BlenderKit, przeszliśmy tylko przez jeden etap. Przez etap pobierania gotowych tekstur, obiektów i pędzli. Ale mamy jeszcze tutaj drugą ikonkę o nazwie Upload, czyli możemy wrzucać do tej bazy danych własne obiekty, własne modele, własne tekstury, własne pędzle. Jeżeli interesuje Cię, jak to zrobić i jak podzielić się z innymi tym, co stworzyłeś, to daj znać w komentarzach. Wtedy na pewno zorganizujemy jakiś fajny poradnik tłumaczący to, jak przygotować Twoje modele do wrzucenia do tej bazy danych BlenderKit, dzięki czemu inne osoby również będą mogły z nich korzystać. A im więcej modeli w takiej bazie, tym przyjemniejsze budowanie scen dla wszystkich użytkowników. No i tym pozytywnym akcentem chyba dotarliśmy już do końca tego filmu. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego razu.